Panie trenerze, kolejne 3 punkty wywiezione tym razem z ciężkiego terenu tutaj w Radzyminie. Jakby pan ocenił to spotkanie?
No, bardzo trudne spotkanie z racji, że nie mieliśmy najsilniejszego składu. Taktykę ustawiliśmy na destrukcję i na kontrataki. I to przyniosło efekt. Jedna kontra dała nam upragnione 3 punkty, które nas zbliżają. Kolejny krok do awansu.
Zespół z Radzymina zaskoczył wam czymś? To wyglądało tak, że w pierwszej połowie próbowali, jednak mieli przewagę, wykontrowaliście, odgryzaliście się ze stałych fragmentów gry, czy bał się pan chociaż przez moment o wynik, czy wiedzieliście, że to wciśniecie w końcu?
Oczywiście bałem się o wynik, bo drużyna z Radzymina u siebie gra bardzo twardo. Przecież widać było, że to są chłopy jak dęby. W pierwszej połowie nasza taktyka była tak ustawiona, że mieliśmy się cofnąć, dać przeciwnikowi grać i nastawieni byliśmy na drugą połowę, którą mieliśmy rozstrzygnąć na swoją korzyść. Udało się 1-0 i z tego się bardzo, bardzo cieszymy, bo to bardzo był ciężki teren, jak się okazało.
Gdyby miał pan kogoś wyróżnić ze swojego zespołu, kto się wyjątkowo dobrze zaprezentował w dzisiejszym spotkaniu?
Myślę, że Tomek Kokosiński, wiadomo, że pozycja bramkarska to jest to, co jak on dobrze zagra, to z tyłu będzie 0 i wtedy mecz się wygra, strzelając tylko jedną bramkę.
Wiadomo, jak to jest w B-klasie, czasami mecze się nie odbywają. W przyszłym tygodniu wasz rywal może się nie pojawić, ale jeżeli do spotkania dojdzie, czy już do zespołu wrócą piłkarze, których nie widzieliśmy dzisiaj na boisku?
Tak, o tych chłopakach, których myślę, dzisiaj zatrzymały obowiązki szkolne, wiadomo, studia i już od meczu za tydzień do końca już powinni być gotowi do grania i na wszystkich meczach być.